Wokół dodatków do paliwa narosło wiele mitów. Rozprawmy się z pięcioma najpopularniejszymi. Mit numer jeden. Dodatki do paliwa są tylko marketingowym trikiem. Fakt. Profesjonalne dodatki zawierają detergenty czyszczące wtryskiwacze i cały układ paliwowy z osadów. Mit numer dwa. Trzeba wydać fortunę na czyszczenie wtryskiwaczy w serwisie. Fakt. Regularne stosowanie dodatków do paliwa to koszt rzędu stu złotych co kilka tysięcy kilometrów. Mit numer trzy. Wszystkie dodatki do paliwa są takie same. Fakt. T E C dwa tysiące zawiera opatentowane formuły dedykowane dla silników benzynowych i diesla. Mit numer cztery. Efekty są niemierzalne. Fakt. Badania pokazują redukcję zużycia paliwa do pięciu procent i emisji spalin o do sześćdziesięciu procent po zastosowaniu. Mit numer pięć. Dodatki mogą uszkodzić układ paliwowy. Fakt. Profesjonalne preparaty są bezpieczne dla wszystkich elementów silnika. Stosowanie jest proste, wystarczy wlać do baku przy okazji tankowania pojazdu. Czyste wtryskiwacze to lepsza dynamika, niższe spalanie i mniejsza emisja spalin. I to zauważalna różnica.